Powiedz kiedy.
Dobra, to nagrywa, macie słowo, nie?
Powiedz kiedy.
Quesin i Omikron, tylko Omikron jak to zjebiesz, to.
Trzy.
Daj. Ready.
Ej, nie wypiłem tego.
Czego?
Dobra, teraz.
Daj.
Ja już wiem, kto przegra.
Ja wiem, kto już przegra.
Omikron. Omikron to przegra.
No.
Nawet jak mnie tam nie ma, to już to wiem.
<laughs> Widać. A nie, na równo koksa jebali.
No i co?
Polizałem!
Polizał! <laughs>
No wiem, że on to przegra.
O Boże.
Dobra, się stąd zwijam. Polizał.
Oraj na kuboid.
Nie wierzę, kurwa, w tą gildię.
Ja polizał.
Oraj, oraj.
Bierzemy jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie no, Omikron, weź się, nie ośmieszaj się po prostu już.
<laughs> Ej, macie jakiś tutaj portal, bo ja chcę się tepnąć.
No ej, to możemy was tepnąć przez ten, ale musielibyście wejść do żółwika.
Omikron się
Nie, to ja nie wchodzę.
Ej, o mnie jak to
No.
<laughs> O, mikro polizał.
zdobał?
Polizał. Free kill.
Nie wierzę.
Klatkę.
Nice, nice. Ale pussy się.
A i nagraliście to?
Ta nagrałem.